Znajdujemy się dzisiaj na schronisku miejskim S O S w Klępinie Białogardzkim. Jest to miejsce, w którym przebywają zwierzęta, e, przebywają w różnym okresie swojego życia, trafiają tutaj w różnych sytuacjach. Chciałabym, żeby w przyszłości takich miejsc nie było. Niemniej jednak, jeżeli już trafiają te zwierzęta, to warto by było, żeby przebywały w godnych i dobrych warunkach. Dzisiaj jest ze mną tutaj na schronisku pani Martyna, e, która za chwilę szerzej opowie o tym, jak wsparła, jak jej firma wsparła nasze miejskie schronisko, właśnie po to, by e, godnie żyły zwierzęta, które tutaj trafiają. E, Miejmy nadzieję, że na krótko, dlatego też chciałabym zachęcić moich mieszkańców i nie tylko, żebyście odwiedzali nasze schronisko i zamiast kupywać zwierzęta, po prostu je adoptować.
Ja nazywam się Martyna Sołonowicz, pracuję w firmie kup bilecik kropka p l. Jest to bileteria internetowa ogólnopolska. Zajmujemy się sprzedażą biletów na przeróżne wydarzenia kulturalne. Natomiast od niecałych trzech lat prowadzimy wspaniałą akcję charytatywną. Nasi klienci przy zakupie biletów mogą dopłacić jakieś kwoty na akcję wspierającą schroniska. Na tą chwilę tak naprawdę na tej akcji udało się zebrać prawie sześćset tysięcy złotych, już ponad czterysta tysięcy jest zagospodarowane między innymi na schronisko w Klępinie. Tutaj udało nam się wykorzystać sześćdziesiąt tysięcy na piękne boksy dla zwierząt. Um, także no bardzo cieszymy się, że możemy wziąć udział w tego typu akcjach, że możemy wesprzeć tutaj um, panią burmistrz, schronisko, e, całe miasto. E, także mamy na pewno wielki apel do klientów naszych, um, naszej bileterii, żeby nie przestawali tego robić. E, te sumy są naprawdę niesamowicie wielkie, ale dzięki temu ratujemy na pewno mnóstwo żyć. Pomagamy zwierzętom żyć lepiej. No a tak jak pani burmistrz wspomniała, najlepiej gdyby takich miejsc nie było, ale jeżeli są, to niech będą piękne i wygodne dla wszystkich zwierząt, więc dziękujemy naszym klientom, dziękujemy za wszystkie datki, róbcie to dalej, bo robicie to dobrze.
Ja jeszcze chciałabym bardzo serdecznie pani podziękować za to, że zauważyliście nasze działania, nasze potrzeby i macie wielkie serca i dzięki temu to schronisko nabiera nowego kształtu. Serdeczne dzięki.
Jesteśmy z tego naprawdę bardzo, bardzo dumni. Cieszymy się, że mogliśmy pomóc.
Tak, a Was, drodzy mieszkańcy, zapraszamy do tego, byście odwiedzali nasze schronisko, żebyście wyprowadzali zwierzęta i najlepiej zabierali do swoich domów.